Zastanawiałem się, jak rozpocząć tę rekolekcję i tak sobie pomyślałem, że dobrym punktem wyjścia dla, dla nas był, byłby pewien film. Jest taki amerykański film pod tytułem I że cię nie opuszczę. Jest to pewien dramat romantyczny, w którym dwójka głównych bohaterów zaraz po ślubie ulega poważnemu, tragicznemu wypadkowi. Mężczyzna, mąż trafia do szpitala z lekkimi obrażeniami, natomiast żona jest w ciężkim stanie, trwa walka o jej życie. Kończy się to wszystko śpiączką. Po śpiączce kobieta wstaje z łóżka, zaczyna powoli wracać do życia, funkcjonować w nim normalnie. Tylko jest jeden problem, mianowicie taki, że niestety nic nie pamięta. Wszystko z ostatnich pięciu lat gdzieś zniknęło. Nie pamięta to, że jej mąż jest jej mężem i ten mężczyzna staje przed dosyć skomplikowanym problemem, no bo jak przywrócić jej pamięć? I próbuje. Czyni to przez przywołanie zdjęć, wspólnych wspomnień. Niestety nie pomaga to. Ostatecznie podejmuje decyzję, że postanowi rozkochać ją w sobie na nowo. Jest to historia, która jest oparta o książkę, a natomiast książka jest oparta o prawdziwe wydarzenia, które przeżyli realni, prawdziwi ludzie. Natomiast tak sobie pomyślałem, że ta historia jest takim dobrym wstępem dla naszych rekolekcji. Dlaczego? No bo w pewnym sensie nasza relacja pomiędzy Bogiem a nami przypomina trochę właśnie to wydarzenie. Dlaczego? No mianowicie dlatego, że grzech pierworodny jest właśnie taką katastrofą, takim wypadkiem, który sprawia, że to, co było spontaniczne, naturalne, oczywiste, gdzieś znika. Stajemy się trochę wobec Pana Boga obojętni. Świadomość tego, że On nas kocha, że nas miłuje, gdzieś schodzi na dalszy plan. Nie do końca w to wierzymy. Wydaje nam się, że to właśnie jest tylko jakieś, jakiś taki komunikat bezosobowy. A jednak tak jest naprawdę. Pan Bóg próbuje do nas trafić, przemawia do nas. Jak powiemy, przemawiał do proroków, a w, w tych ostatecznych czasach przemówił do nas przez Syna, przez Jezusa Chrystusa. Można powiedzieć, ta historia nieustannie dzieje się w dziejach zbawienia, kiedy Bóg próbuje do swojej oblubienicy, która straciła pamięć o swoim oblubieńcu, trafić do niej, zdobyć jej serce, zdobyć jej serce na nowo.
Dobrze wiemy, że zawsze w takich sytuacjach, kiedy znamy kogoś, kiedy ktoś jest nam bliski, a potem tracimy z nim więź na krótszy czy dłuższy czas, wtedy, kiedy spotykamy się nieraz po latach, to wtedy zadajemy tej osobie bardzo często takie pytanie. Przepraszam, czy my się nie znamy? I w pewnym sensie te rekolekcje przypominają coś bardzo podobnego. Pan Bóg, będziemy widzieli, jak w historii zbawienia, spotykając człowieka, różne osoby, nieraz mu bardzo bliskie, jak uczniów, apostołów, nieraz bardzo dalekie, stawia to samo pytanie. Przepraszam, czy my się nie znamy? Bo ja cię naprawdę bardzo dobrze znam. Jesteś moim dzieckiem. Pamiętasz? Wiesz o tym? Chcę odbudzi, odbudować w nas na nowo tą świadomość tego, że jesteśmy Jego dziećmi. I dzisiaj, chcąc zacząć tę rekolekcję, miejmy świadomość, że Pan Bóg, dając nam swoje słowo, chce z nami robić coś bardzo podobnego. Stawiając to samo pytanie. Przepraszam, czy my się nie znamy? Przed nami pierwsza osoba, Barabasz. Człowiek, o którym może nie wiemy za dużo. Wiemy to, że jak powie święty Mateusz w swojej Ewangelii, jest znacznym więźniem. Święty Łukasz doda, że wtrącono go do więzienia za rozruchy, które wybuchły w mieście i za morderstwo. Jest człowiekiem, który z jednej strony ma bardzo jasno wytyczone cele w swoim życiu, chce wyzwolenia swojego narodu i, jak słyszymy, nie cofnie się przed niczym, żeby te cele osiągnąć. Aż po, po straszną zbrodnię morderstwa. I on staje w tym konkursie z Jezusem o to, kogo na mocy przywileju paschalnego Piłat ma, Piłat ma im wypuścić. Czy jego, czy Jezusa. I dzisiaj e, chciałbym spojrzeć też trochę głębiej na, e, na to, kim jest Barabasz, co znaczy też jego przydomek, jakie jest jego imię. No bo e, kiedy mówimy słowo Barabasz, to mówimy o pewnym przydomku. E, Znamy inne przykłady takich przydomków, między innymi powstanie Bar Kochby e, jest nie imieniem, e, ale nie wzięło się od imienia, ale wzięło się od przydomku syna gwiazdy Bar Kochby. Natomiast tak samo jest też i z Barabaszem. Jego imię pochodzi też od przydomku. Bar Abbas, syn ojca. Taki jest jego, jego przydomek powstańczy. Orygenes i cała tradycja kościelna do trzeciego wieku wspomni nawet nam o tym, że znajdowały się manuskrypty Ewangelii, które podawały też imię Barabasza, aby imię jego brzmiało Jezus Barabasz. I kiedy w tej scenie przywileju paschalnego, kogo mam wam uwolnić, powie Piłat, znajdujemy właśnie, tak, znajdujemy właśnie takie słowa. Jezusa Barabasza czy Jezusa zwanego Chrystusem. Kogo mam wam uwolnić? To jest wbrew pozorom bardzo ważne, bo w tej scenie rozgrywa się bardzo kluczowy wybór. Wybór człowieka, wybór, wybór każdego z nas. Jakim synem Ojca my chcemy być? Jezus jest synem Ojca w zupełnie inny sposób jak Barabasz. Barabasz, tak jak powiedziałem, jest człowiekiem bardzo zdeterminowanym do swojej misji, do swoich zadań, do swoich celów i nie cofnie się przed niczym. I bardzo często też to wynika z tego, że gdzieś w głębi, głęboko podskórnie takie zachowanie jest objawem pragnienia miłości, szukania uznania, docenienia. Trochę tak, takiego szukania właśnie tożsamości, bycia synem Ojca. I w pewnym sensie w tym konkursie Barabasz to dostaje. Zostaje uznany za to, że on jest synem Ojca, a wybrany przez lud. W plebiscycie na, na najpopularniejszego wyzwoliciela narodu wygrywa z Jezusem. Ale jeśli my podejmujemy też takie życie, że staramy się w swoim życiu, jesteśmy skupieni na tym, żeby właśnie wyrywać miłość z tego świata, szukać uznania innych, akceptacji, poczucia miłości, właśnie też nie cofając się przed, przed niczym, nie zwracając czasami na, na drugiego człowieka, szukając nieustannie atencji, akceptacji, to tak naprawdę nie przynosi to w ostatecznym rozrachunku nam żadnego pokoju. Jezus wybiera zupełnie inną drogę. Drogę prawdziwego Syna Ojca. Swoją świadomość bycia Nim nie czerpie z tego świata, bo świat jest od Niego totalnie odwrócony, ale bierze tą świadomość właśnie od Ojca. Tego, że jest w Jego rękach, że na tej drodze Bóg go nie zostawi, że go umiłował, że w każdej momencie, sekundzie Jego życia jest kochany. I to daje mu moc, aby przejść przez to, co będzie go czekać, przez całe wydarzenia paschalne. To jest bardzo ważny wybór y, też dla nas. Jakim ja chcę być synem Ojca? Takim, który będzie próbował miłość wyszarpać z tego świata, akceptację i uznanie i poczucie własnej tożsamości? Czy chcę być synem Ojca na wzór Jezusa Chrystusa, który swoją wartość i tożsamość czerpie przede wszystkim z relacji z Nim, tego, że jestem przez Niego kochany, jestem Jego dzieckiem, jestem Jego synem, jestem Jego córką.
To jest fundamentalny wręcz wybór. Często moment, w którym następuje też nasze nawrócenie, przeorientowanie naszego życia. Jakim chcę być synem? W tej historii jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, że Barabasz w pewnym sensie nie traci życia. Zostaje ocalony. Wybrano Jezusa, zwanego Chrystusem. Nie jego. On ma życie darowane. Ta scena jest świetnym zwiastunem, zwiastunem całej Ewangelii. Czasami możemy być wobec dobrej nowiny totalnie obojętni, jak Barabasz. Możemy stanąć i się zastanawiać. Hm, wygrałem życie, a on przegrał. On pójdzie na krzyż. Ja wygrałem. On jest przegranym. Ja jestem zwycięzcą. Ale w ostatecznym rozrachunku wiemy dobrze, że, że wybór Jezusa jest jego zwycięstwem, że Bóg go nie zostawia, nie zostawia w prochu śmierci, ale daje mu życie. I to jest wybór, tak jak powiedziałem, bardzo ważny. My możemy wobec tego wyboru zachować się totalnie obojętnie. Możemy nie zwrócić uwagi na, nie zwracać uwagi na to, co Jezus uczynił dla nas. Możemy nie skorzystać z tej szansy, bo to jest zawsze szansa. Trochę tak jak w koszykówce. Jest taki rodzaj zagrania, który nazywa się zasłoną, kiedy członek mojej drużyny zasłania przeciwnika, abym ja mógł wykonać zagranie i zdobyć punkty, osiągnąć cel, wygrać mecz. Jezus spełnia trochę taką rolę, że zasłania przeciwnika, zasłania grzech, zasłania szatana, zasłania, zasłania te, to wszystko, co nie pozwala nam kochać. I ty masz piłkę, ona jest po twojej stronie. Możesz z niej skorzystać i wygrać swoje życie, ale możesz również je zmarnować. To już zależy ode mnie. To jest moja wolna decyzja. I spotkanie Jezusa z Barabaszem jest, jest czymś takim. Barabasz ma świadomość tego, że właśnie ktoś zasłonił go, osłonił go. On ma szansę. Zostało darowane mu życie. Ale piłka jest po jego stronie. Co z tym życiem zrobi? I dzisiaj również możemy spojrzeć tak na siebie, że Jezus naprawdę zasłonił nas sobą, wziął na siebie wszystko, co było naszą śmiercią, naszym grzechem. Zasłonił nas przed naszym najgorszym przeciwnikiem. Jeśli tym się przejmę, w to uwierzę, pójdę za Jego słowem, mam okazję, aby nie zmarnować swojego życia, aby to życie wygrać, bo On dla mnie to uczynił.